Witam w kolejnym odcinku z serii Akademia ARCHLine. Dziś zamodelujemy ściany i stropy na piętrze. Przechodzę na kondygnację piętra, a następnie podświetlam parter tak, aby mieć odniesienie. Następnie przechodzę do ustawień ściany. Z biblioteki wybieram wcześniej przygotowane ustawienia dla ściany zewnętrznej parteru. Modyfikuję powiązanie i przechodzę do wrysowania. Dla każdej warstwy ściany podstawę powiązuję do dolnej krawędzi konstrukcyjnej, a w przypadku warstwy głównej dodatkowo podnoszę ją o 16 cm. Ścianę prowadzę kolejno według osi pierwszej, osi F, osi 2, osi G, osi 7, ponownie oś F, oś 8 oraz oś A. Po wprowadzeniu sprawdzam jeszcze połączenia. Gdzie jest taka potrzeba, poprawiam je przy użyciu funkcji dołącz. Następnie przechodzę do rysowania ścian wewnętrznych. Zaczynam od ściany nośnej, do której nie zmieniam stylu, tylko dokonuję korekt po wprowadzeniu. Następnie przechodzę do ścian działowych. Przyjmuję styl ściany jak w przypadku ścian działowych parteru i zmieniam im powiązanie. Mam już odpowiednie ustawienia. Przechodzę do wprowadzania ścian. Dla części z nich wykorzystuję opcję punkt referencyjny. Długości ścian i odsunięć umieszczam na filmie w formie opisowej.
Mam już wrysowane wszystkie ściany. Przechodzę zatem do stropów. Najpierw wchodzę w okno ustawień. Przygotowuję płytę trzywarstwową składającą się z warstw wylewki o grubości 6 cm, izolacji o grubości 8 cm oraz płyty żelbetowej o grubości 16 cm. Przygotowałem już odpowiednie ustawienia dla stropu. Wybieram teraz narzędzie strop przez zaznaczenie ścian. Zaznaczam wszystkie ściany i zatwierdzam. Program automatycznie wrysowuje element. Natomiast wprowadza go pod całością ścian. Dlatego klikam na jego krawędź, wybieram przesuń równolegle wszystkie krawędzie i przesuwam je do warstwy konstrukcyjnej ściany.
Został jeszcze jeden strop do wprowadzenia. Ponownie wchodzę w ustawienia i ustalam odpowiednie parametry. Tym razem tworzę strop czterowarstwowy, składający się z takich warstw jak wełna mineralna, ruszt metalowy, folia polietylenowa i płyta gipsowo-kartonowa. Dla trzech spodnich warstw przyjmuję stworzony przez siebie materiał o nazwie bez kreskowania, ponieważ nie chcę mieć kreskowań dla tych warstw na przekroju. Przechodzę teraz do ustalenia pozycji stropu w odniesieniu do struktury. Spód elementu powiązuję z górną powierzchnią konstrukcyjną i podnoszę o 261 cm. Element wprowadzam analogicznie jak poprzedni strop. Z tym wyjątkiem, że nie zmieniam jego konturu, ponieważ i tak zostanie docięty w późniejszym etapie projektu przez dach. Sprawdzam jeszcze model w 3D i na przekrojach, aby upewnić się, że wszystko jest odpowiednio powiązane. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek serii Akademia ARCHLine.